Van den Blocke, czasem w formie van den Block. To nazwisko znane każdemu, kto choć trochę przysiadł nad historią Gdańska bądź gdańskiej sztuki. Menonicki ród w kontekście gdańskim kojarzy się z Wilhelmem i jego czterema synami. Sam Wilhelm był rzeźbiarzem i kamieniarzem. Kształcił się m.in. u Cornelisa Florisa. Podjął pracę w Królewcu, gdzie urodzili się jego synowie, na pewno dwaj najstarsi, Abraham i Jakob. Co do Izaaka znalazłam tylko informację o jego śmierci, zaś najmłodszy Daniel, według niektórych źródeł Dawid, urodził się już w Gdańsku. Dwaj najmłodsi synowie byli malarzami, przy czym Izaak zyskał większą sławę, a jego prace zdobią strop jednej z sal ratusza głównego miasta. Jakob był cieślą i budowniczym. Dziś opowiem Wam jednak głównie o Abrahamie, najstarszym z braci, bo w Kronice Gdańska to jego data śmierci plasuje go w styczniowej części kalendarium. Urodził się natomiast w okolicy roku 1572 i trudno o większe szczegóły. Jak wspomniałam, przyszedł na świat w Królewcu, a choć mieszkali w Gdańsku całą rodziną od lat 80., obywatelstwo miejskie otrzymał dopiero w 1596 roku. Przeszedł rok wcześniej na luteranizm, choć wychował się jako menonita. Prywatnie był trzykrotnie żonaty i doczekał się 14 dzieci z tych związków. Zmarł 31 stycznia 1628 roku i został pochowany 3 lutego w kościele Najświętszej Maryi Panny w Gdańsku. Dziś możemy natknąć się na tramwaj pod jego patronatem, ale spacerując po mieście mijamy niejedno jego dzieło, które wymieniam chronologicznie, zgodnie ze wspomnianą kroniką. Kamieniarkę wschodniej i zachodniej fasady Wielkiej Zbrojowni. Spichlerz Królewski na wyspie Ołowianka. Ołtarz główny w kościele Świętego Jana. Choć tu słyszałam, że część badaczy przypisywała je innemu autorowi. Złotą Bramę. Przebudowany szczyt fasady południowej dworu Artusa. Nagrobki rodziny Kosów w Katedrze Oliwskiej i małżeństwa Barów w kościele Mariackim, które wykonał warsztat Abrahama. Kamieniarkę Złotej Kamienicy, choć zdobił kamienicę wielu patrycjuszom. Miał też swój udział w powstaniu fontanny Neptuna, do dziś jednego z najbardziej rozpoznawalnych symboli Gdańska. Może warto, by jego nazwisko też było rozpoznawalne szerzej? Z tą myślą Was zostawiam. Do usłyszenia za tydzień.